Witam serdecznie, dziś pokażę szybki i prosty przepis na zupę ziemniaczaną. Do jej przygotowania potrzebujemy około 800 g ziemniaków, dwie duże cebule, 3 mniejsze marchewki, jedną średnią pietruszkę, 1 litr wody, 200-300 g kiełbasy, jedną łyżkę, ewentualnie dwie masła, 3 łyżki śmietany 30, łyżkę mąki pszennej, garść natki pietruszki, olej, ewentualnie oliwę. Z przypraw potrzebujemy jeden liść laurowy, łyżkę majeranku, płaską łyżkę soli oraz po pół łyżeczki pieprzu oraz kurkumy. W pierwszej kolejności cebulę pokroimy w drobną kosteczkę. Zupa ziemniaczana jest bardzo wzruszająca, można się pięknie popłakać. Pozostałe warzywa również kroimy w kostkę. Rozgrzewamy garczek z 4 łyżkami oliwy, ewentualnie oleju. Dorzucimy cebulę i na małym mocy palnika szklimy około 10 minut. Ziemniaki kroimy w małą kosteczkę.
Kiełbasę dobrej jakości kroimy w paski. Ja tu mam 3 kawałki kiełbasy z dzika oraz jeden kawałek kiełbasy wieprzowej. Minęło 10 minut, dołożymy teraz pietruszkę i marchewkę. I kolejne 10 minut smażymy. Co jakiś czas oczywiście mieszamy. 20 minut minęło, dołożymy teraz ziemniaki. Zalewamy wszystko wodą, około litry. Dokładamy liścia laurowego, płaską łyżkę soli, łyżkę majeranku, pół łyżeczki pieprzu. Wymieszamy, przykrywamy, doprowadzamy do wrzenia i na małej mocy palnika gotujemy 20 minut. Zupa się zagotowała, zmieszamy moc palnika i tak jak mówiłem, gotujemy 20 minut. 20 minut minęło. Do zupy dołożymy teraz masło oraz kiełbasę oraz garść pietruszki. Wszystko dokładnie wymieszamy i gotujemy jeszcze 10 minut. Jeśli lubisz, możesz dołożyć świeży koperek. Ja nie przepadam, także tylko wykorzystałem pietruszkę. W miseczce połączymy 3 łyżki śmietany z łyżką mąki. Ja mąki dam troszkę więcej z tego względu, że mam samoprzy. On tak nie zagęszcza jak cyłka pszeniczna.
Dołożymy pół łyżeczki kurkumy. Jeśli nie lubisz, możesz pominąć. Wymieszamy i przed końcem gotowania dolejemy do zupy. Jeszcze raz zagotujemy i zupę ziemniaczaną mamy gotową. 10 minut minęło. Dołożymy śmietanę z mąką. Mamy śmietanę 30, także nie musimy hartować. Wymieszamy, doprowadzimy do wrzenia i zupę mamy gotową. Jeśli się przepis spodobał, to się cieszę. Zachęcam do spróbowania. Pozdrawiam i życzę smacznego.